Trzeci sezon występów na zapleczu Superligi będzie chyba najtrudniejszy ze wszystkich dotychczasowych. Skład świdnickiej drużyny został gruntownie przemeblowany i odmłodzony. Zrezygnowano z niemal całej armii zaciężnej i zdecydowano się postawić na rozsianych po całej Polsce swoich wychowanków.
Nastąpiły dość duże zmiany, jeżeli chodzi o skład osobowy zespołu. Postanowiliśmy oprzeć skład na swoich zawodnikach, swoich wychowankach i zawodnikach przede wszystkim doświadczonych, ale również, również z naszego klubu. Powrócił do nas również, powrócili zawodnicy z wypożyczeń.
Zbudować nową drużynę i utrzymać się w pierwszej lidze. To dwa podstawowe cele, jakie stawia sobie zespół na czele z trenerem Krzysztofem Terebunem.
W tym sezonie również naszym celem jest bezpieczne utrzymanie się w pierwszej lidze.
Czy świdnicki klub odniesie zwycięstwo już w pierwszym spotkaniu? Przekonamy się o tym w sobotę czternastego września.
Na hali Zawiszów o godzinie dziewiętnastej inauguracja sezonu dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście. Serdecznie zapraszamy całe rodziny.